Susul, tu SimArtur, a to jest szybkie podsumowanie całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i dwanaście najważniejszych faktów, które się wydarzyły w simowym świecie. Jakie nowości za darmo trafiły do naszych gier? Co było największym utrudnieniem, z jakim musiał spotkać się każdy z nas? No i jakie były najgorętsze premiery zeszłego roku? Serdecznie zapraszam do oglądania. Na początek zróbcie mi przyjemność i kliknijcie łapkę w górę oraz napiszcie dwa słowa w komentarzu pod filmem. Będzie mi mega miło. Ten rok przyniósł dużo nowości, ale na początek statystyczne ciekawostki. Czy wiedzieliście, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wszyscy jako gracze łącznie graliśmy prawie dwa miliardy godzin? Stworzyliśmy pięćset sześćdziesiąt osiem milionów nowych simów, Mroczny Kosiarz był skuteczny tylko dwadzieścia trzy miliony razy, aż trzysta czterdzieści pięć milionów Barabara i pomimo tego, że dodatek Rancho wyszedł w połowie roku, to przez te parę miesięcy stworzono prawie pięć milionów koni. Całkiem niezły wynik. Już sam początek roku przyniósł dużą niespodziankę i wizję tego, co przyniesie najbliższy czas, ponieważ pojawił się nowy rozkład, w którym zapowiedziano pierwszy w tym roku i przez wielu długo wyczekiwany, pełny dodatek Razem Raźniej. Niemowlaki dla wszystkich. Już w marcu, tuż przed premierą dodatku Razem Raźniej, w którym wprowadzono między innymi nocowanie u rodziny oraz znajomych, otrzymaliśmy nową aktualizację. Ale to nie taka zwykła aktualizacja. Tym razem do naszej gry podstawowej została dodana nowa grupa wiekowa i funkcjonalne niemowlaki wjechały do kołyski. Ale w tym czasie pojawiła się konkurencja. Life by You to nowy symulator podobny do serii The Sims, tylko z otwartym światem, samochodami, sklepami, restauracjami, po prostu wszystkim, czego byśmy chcieli i to do wersji podstawowej. Jedynie grafika nie do końca zadowalała, ale to była dopiero zapowiedź, a prace ciągle trwały. Podstawa The Sims cztery została zrobiona już dawno temu, a życie trochę się zmieniło. Dlatego twórcy postanowili poprawić jedną z kultowych rodzin, Caliente. Zresztą to nie pierwszy raz, bo już wcześniej także podmieniono rodzinę Ćwir na całkiem nową. Myślicie, że to zmiana na lepsze? Jeszcze przed wakacjami nas wszystkich spotkała tym razem niemiła niespodzianka. Pewnego razu, gdy weszliśmy do gry, potrzebowaliśmy pobrać jakąś parcelę z galerii, no i właśnie nic. Galeria została wyłączona bez konkretnej daty, kiedy znów się pojawi. Powodem była zmiana systemu działania galerii, by potem funkcjonowała znacznie sprawniej i nie zawieszała się tak często. Na szczęście po wielu dniach oczekiwania galeria znów zaczęła działać i zgodnie z zapowiedzią rzeczywiście jest znacznie szybsza. Kolejny odcinek Behind the Sims, czyli przede wszystkim nowości na temat The Sims pięć, które ciągle jest w fazie produkcji. Zobaczyliśmy kilka kadrów, jak będą wyglądać apartamenty w piątce i potwierdziły się wcześniejsze plotki, że gra podstawowa będzie za darmo i to już w dniu premiery. Myślicie, że to dobry pomysł na The Sims pięć? Zanim pojawił się nowy dodatek, dostaliśmy aktualizację z bardzo dużym pakietem nowości. Były tam nowe drzwi, pokrycia ścian, ogrodzenie, podłogi w niezliczonej ilości kolorów. Większość jest z drewna o mocnej fakturze, ale znajdą się też kamienne podłogi w naturalnych kolorach. Wydaje mi się, że to była chyba największa aktualizacja tego roku.
Długo wyczekiwany nowy dodatek Rancho. To drugi w tym roku, ale bardzo wyjątkowy. Już od czasu wydania dodatku Psy i Koty gracze czekali na moment, w którym jednak pojawią się konie w grze. I to się wydarzyło w tym dodatku, który jest utrzymany w bardzo rancherskim stylu. A wam podoba się ten pomysł na dodatek? Kolejne dwie, już trochę mniejsze, ale bardzo ważne aktualizacje. Pierwsza z nich dodała bardzo przydatną funkcję. Panel kategorii podczas szukania konkretnej potrawy. To ważne, bo w tak wielkiej ilości przepisów, jaką już mamy, ciężko jest coś szybko znaleźć. Natomiast druga aktualizacja trochę polepszyła obiekty łazienkowe, a dokładnie to pojawiła się możliwość stawiania małych przedmiotów na brzegu umywalki albo wanny. Taki mały detal, a jak pomaga nam urządzić łazienkę. Nauczyłem was języka Simlish. Ten bardzo dziwny i wyjątkowy język, jakim się porozumiewają Simowie, od zawsze nasuwał nam pytanie podczas rozgrywki, o czym oni właściwie mówią. Dlatego postanowiłem zgłębić ten temat i nagrałem dla was film, w którym tłumaczę niektóre słowa i zwroty. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia. Dag dag. A nie, to jeszcze nie koniec. Dużym zaskoczeniem pod koniec roku była decyzja, że przez określony czas możemy za darmo pobrać dwa akcesoria. Mój pierwszy zwierzak i romantyczny ogród. Przyznam, że to dość odważna decyzja. Niestety nie jest już to możliwe, by skorzystać z tej oferty. A czy wy myślicie, że była to dobra akcja? Kolejnym miłym wydarzeniem była informacja, że będzie miał premierę trzeci w tym roku dodatek do wynajęcia. Egzotyczne, trochę wyspiarskie otoczenie i to, co jest główną atrakcją dodatku, to możliwość posiadania wielu nieruchomości oraz dzielenia jednego budynku na wiele mieszkań, w których może zamieszkać bardzo duża ilość rodzin. Dodatek zdecydowanie praktyczny. I to było dwanaście najważniejszych faktów minionego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A którą z tych informacji wy, kochani, zapamiętaliście najbardziej? Możecie się ze mną podzielić tym, co najbardziej wam się spodobało i sprawiło przyjemność w poprzednim roku. Dziękuję wam, że jesteście i zapraszam na kolejny film, dość wyjątkowy, który będzie już niedługo. Miłego oczekiwania wam życzę, trzymajcie się i do następnego. Dag dag!